Jeśli jesteś poszkodowanym w wypadku samochodowym i zastanawiasz się nad tym, czy istnieje możliwość zgłoszenia szkody tylko i wyłącznie do swojego towarzystwa, a nie do towarzystwa sprawcy, to niewątpliwie to wideo jest dla Ciebie. To wszystko, słuchaj, zależy, czy wykupiłeś takie rozszerzenie. To rozszerzenie nazywa się BLS, czyli Bezpośrednia Likwidacja Szkód. To jest po pierwsze. Po drugie, nie wszystkie towarzystwa ubezpieczeniowe, które są w Polsce, przystąpiły do tego systemu BLS. Jest stricte kilka tylko i wyłącznie towarzystw, które w takim systemie są. Druga sprawa, nawet jeżeli przystąpiłeś do ubezpieczenia, w którym takie rozszerzenie się znalazło, to musisz wiedzieć, że BLS zadziała pod pewnymi warunkami. Po pierwsze, pojazd sprawcy musi być zarejestrowany w Polsce. Po drugie, szkoda musi być na terenie Polski. Po trzecie, szkody, czy tam szkoda, która wyniknęła, będzie tylko i wyłącznie z udziałem aut. Czyli nie będzie szkody osobowej, czyli nikt nie ucierpi z ludzi. Często jest tak, że takim kolejnym ograniczeniem w BLS-ie jest to, że zdarzenie, w którym uczestniczą, wiadomo, wszyscy, nie może dotyczyć więcej niż dwóch aut. Więc są po prostu sytuacje, w którym ten BLS po prostu nie zadziała. Owszem, jest to bardzo fajne rozszerzenie, bo zawsze zwiększamy swoje szanse na to, żeby po prostu załatwić sprawnie wypłatę świadczenia, ale niewątpliwie musimy wiedzieć, że jeżeli trafimy na pojazd, który nie jest zarejestrowany w Polsce albo jesteśmy poszkodowanymi w wypadku za granicą, to ten BLS po prostu nie zadziała i o tym trzeba po prostu pamiętać. Jeśli temat Ci się spodobał, to ja poproszę łapkę w górę. Mam nadzieję, że tematy poruszane przeze mnie w ostatnim czasie, zresztą codziennie pojawia się jakiś tam nowy temat, są dla Ciebie interesujące. I z tego też powodu chciałabym Cię gorąco zachęcić do tego, żebyś zajrzał na mojego fanpage'a na Facebooku, jeśli jeszcze nie byłeś, i koniecznie dodał do polubionych, bo niewątpliwie dzięki temu te informacje o nowych filmach dotrą do Ciebie szybciej. Dzięki jeszcze raz śliczne za tą krótką chwilę i uwagę.
Zapraszam Cię również na mój kanał na YouTubie i do śledzenia mojego fanpage'a na Facebooku.
Jeśli potrzebujesz wyceny albo potrzebujesz odpowiedzi na jakieś konkretne pytanie, zapraszam, możesz się ze mną skontaktować, postaram się pomóc. Pozdrawiam.